Jestem w Kasji, jestem w świętej Rity. Rita to jest benedyktynka. Jej mąż. I ona jest patronką spraw beznadziejnych, ale zanim została benedyktynką, poślubiła człowieka, który był awanturnikiem, który robił interesy, zabijał ludzi. Ona się modliła i on przyjął nawrócenie. Też modliła się o to, aby jej dzieci były w niebie, aby nie poszły w ślady ojca, a w zasadzie całej tej rodziny, która uczestniczyła w zabijaniu wielu innych ludzi. I nawet prosiła o to, że jeśli by miały zrobić coś, co mogło zabrać im niebo, żeby umarli po prostu wcześniej. No i te dzieci umarły wcześniej. Rita jest patronką spraw beznadziejnych, ale też jest patronką tego roku w Dlamie, bo wylosowałem ją. Nie wiedziałem, że będę tutaj we Włoszech. Myślałem, że się urodzi mi córeczka, bo jesteśmy z Karoliną w stanie błogosławionym. I będzie synek Franciszek Dominik. A Rita zaprosiła mnie tutaj do siebie. Dzisiaj byłem w konfesjonale, spotkałem księdza Tomasza, proszę o modlitwę za niego, aby był świętym i wytrwałym księdzem, aby bronił wiary katolickiej i wartości tej wiary. Zostańcie z Bogiem, a teraz wchodzę do środka i nakręcę jeszcze coś.